Cześć, witamy Was na kolejnym materiale Flat for Flip, Ludzie, Relacje, Nieruchomości, Marcin Bochenek.
Darek Barski.
A dzisiaj porozmawiamy o tym, że ceny w Hiszpanii rosną przez Polaków.
Ale zanim zaczniemy analizować rynek nieruchomości w Hiszpanii, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, zostawić jakiś komentarz, zadajcie też pytanie, jakie Was interesuje, jeżeli chodzi o rynek hiszpański. Mamy tam osoby, które są w naszym projekcie i chętnie na pytania odpowiedzą. Zaczynamy?
Zaczynamy.
Dobra. Rynek w Hiszpanii do góry, ponoć ceny wariują. Co o tym wiesz?
Tak, ceny nieruchomości w Hiszpanii idą znacznie w górę. To znacznie, to też bym tak uważał, patrząc na to, że jesteśmy na rynku polskim i u nas teraz przyzwyczailiśmy się do wzrostu na poziomie dwadzieścia do trzydziestu procent rok do roku, więc jeżeli powiemy, że w Hiszpanii rosną w niektórych miastach, takich jak na przykład Alicante siedemnaście procent rok do roku, Malaga czternaście procent rok do roku, to ogólnie jak na rynek nieruchomości to jest bardzo dużo, ale w porównaniu do Polski to tak...
No tak, ale w Polsce masz programy rządowe, które wspierają, a można powiedzieć, że w Hiszpanii wspierają programy wojenne tak naprawdę, bo straszenie trochę wojną i tym, że mamy za swoją granicą e, konflikt zbrojny, powoduje, że dużo Polaków kupuje nieruchomości w Hiszpanii, nawet ich nie widząc.
Tak, to jest bardzo ciekawy temat. Yy, Ostatnio dowiedzieliśmy się, że jedna, że, że dużo Polaków kupuje nieruchomości w Hiszpanii po milion złotych, nawet droższe niż milion złotych, nie przyjeżdżając nawet oglądać tych nieruchomości, przez to, że jakiś czas temu, już nie pamiętam, który polityk właśnie wyszedł na scenę i powiedział, że jesteśmy w kryzysie, być może będzie chyba, to chyba, chyba Donald Tusk.
Für Deutschland.
Jesteśmy...
Ty nie lubisz Tuska, coś widzę.
Für Deutschland.
Ja?
Chyba Donald Tusk. <laughs>
Ja jestem obie- obiektywny, obiektywny, ale na, na pewno to był Donald Tusk.
A, już teraz na sto procent.
E, tak. <laughs> E, I, I właśnie powiedział, że jesteśmy w kryzysie takim dużym, że być może będzie wojna niedługo i faktycznie rozmawiając z osobą, która mieszka na stałe w Hiszpanii, zajmuje się sprzedażą nieruchomości, mówi, że ludziom z Polski po prostu, ludzie z Polski zwariowali na punkcie Hiszpanii.
<laughs>
Kupują nieruchomości przez to, że chcą mieć tam zabezpieczenie w przypadku konfliktu.
Tak, no Hiszpania jest takim krajem, gdzie można sobie polecieć za rozsądne pieniądze w miarę szybko. Loty są takie, które są cykliczne i powtarzalne.
Dokładnie.
Z drugiej strony, co ciekawe, spodziewałem się, że ci, co najwięcej kupują, to jest ta ściana wschodnia. A tu się okazuje, że mieszkańcy zarówno Warszawy, zarówno Poznania, Wrocławia kupują nieruchomości w Hiszpanii.
Mhm.
I to nie jest kwestia tego, że oni się boją, że granica jest, tylko że Polska jako Polska, jak wejdzie w konflikt zbrojny, to, to będzie kłopot, nie?
To też, co wspomniałeś, że osoby z tych większych miast, to też jest spowodowane pewnie budżetem, no bo osoby z większych miast często mają wyższe zarobki, mogą sobie pozwolić na zakup nieruchomości za granicą.
Więc może to pochodzić też z tego, z tego powodu. Natomiast tak, to jest bardzo ciekawy kierunek. Natomiast ja Ci też mogę powiedzieć, że byłem pewnego czasu, dwa lata temu, byłem w Hiszpanii oglądać nieruchomości do zakupu i byłem w miejscowości właśnie w Alicante i byłem w miejscowości, które się nazywało Torrevieja. I to jest ciekawostka. Teraz możecie zauważyć zdjęcia z kilku mieszkań, które oglądałem. To jest normalny standard w, Torrevie, w tej miejscowości Torrevieja.
<clears throat> Mówimy o rynku wtórnym.
Tak, tak, tak. Mówimy o rynku wtórnym. Tak wyglądały te, te mieszkania, te nieruchomości. Oczywiście przypuszczam, że dało się tam znaleźć też super nieruchomości i dużo gorsze. Natomiast te wszystkie, które zostały mi zaprezentowane, wyglądały w taki sposób jak tutaj. No i te mieszkania południowców, nawet już nie mówiąc o samej Hiszpanii, no nie? Ale na przykład w Grecji tak samo, we Włoszech. Ten standard jest trochę inny niż u nas, niż w tej Europie takiej środkowej. Co sądzisz na ten temat?
No tak, to dlatego na przykład w tej chwili ceny y, mieszkań na rynku nieruchomości w Hiszpanii, ale tych deweloperskich, mocno poszły do góry. I ja widzę, że coraz więcej takich projektów jest deweloperskich. Kiedyś w Hiszpanii było tak, że tam były bardzo drogie mieszkania, potem był kryzys, te ceny pospadały, nie było chętnych na mieszkania i w tej chwili na nowo się buduje rynek deweloperski, czyli coraz więcej inwestycji nowych powstaje.
Mhm.
I rzeczywiście tam są takie kompleksy budowane, gdzie masz już i baseny i, i to są takie pod apartamenty, pod wynajem krótkoterminowy.
Czy takie rodem zaciągnięte już z Turcji, no nie? Coś w tym, coś w tym stylu.
Pewnie tak, no pewnie tak, tylko że w Turcji jak pojedziesz, to są duże hotele i do góry, a tutaj w Hiszpanii jeszcze są te apartamentowce, czyli coś takiego tam dwa, trzy, cztery pewnie piętra, albo takie dwa piętra plus baseny i cała infrastruktura i to się bardzo dobrze zaczęło sprzedawać, bo Polacy też nie kupują po to, żeby tam mieszkać, chociaż zdarza się tak, że coraz więcej Polaków chce sobie pół roku mieszkać w Hiszpanii, tam gdzie jest wtedy u nas mroźna zima, to tam jest bardzo fajny, fajna pogoda i potem wracać do Polski. I to są przeważnie osoby, które gdzieś tam zdalnie pracują, a mają z, z drugiej strony też bezpieczeństwo w sytuacji wojny.
Natomiast też na pewno nie można generalizować, że w Hiszpanii są jakby tylko złe mieszkania, żeby nikt też nie odebrał moich słów w taki sposób, ponieważ jeżeli chodzi o południe Hiszpanii, to ostatnio rozmawiałem ze znajomym, który pochodzi z miejscowości, z Marbelli dokładnie, i opowiadał mi właśnie na ten temat, że w tej miejscowości, nie pamiętam dokładnie nazwy dzielnicy, ale w tej dzielnicy, którą teraz widzicie, bo dopytam i będziecie widzieć na montażu, jest najdroższy, cena najdroższa za metr kwadratowy działki w Europie.
<laughs> No, co ty mówisz?
Tak, no więc to tylko pokazuje, że jest też duży rozstrzał, tak jak w każdym kraju, między bardzo drogimi i bardzo tanimi mieszkaniami.
No widzisz. Co ciekawe, w naszym projekcie Flat for Flip mamy siedem e, krajów, w których e, sprawdzamy nieruchomości, co się dzieje, jak się dzieje. Także jak będziecie chcieli wiedzieć o innych rynkach nieruchomości, to zachęcamy do tego, żebyście śledzili nasz kanał. Natomiast Hiszpania jest nam o tyle bliska, że e, tam w Hiszpanii e, Ty byłeś już kilkanaście razy.
Mamy tam bardzo ciekawe kontakty biznesowe osób, które są w naszym projekcie też. Jeżeli byście szukali ciekawej nieruchomości albo chcieli zaciągnąć informacji, to zapraszam Was do nas.
Co ciekawe, nawet osoby z naszego projektu, które zajmują się usługami na tym rynku budow- budowlanym czy, czy wykończeniowym, też świadczą usługi właśnie na tym rynku hiszpańskim. Mówię o firmach wykończeniowych, o producentach mebli i tak dalej. Natomiast wiesz co, jeszcze dwie sprawy, myślę, które powinniśmy przegadać. Pierwsza to jest właśnie dlaczego większość osób kupuje tam nieruchomości i czy to są tylko te rzeczy, o których Ty wspomniałeś. Wojna, to jest pewnie kluczowe. Druga sprawa to jest to właśnie ta temperatura. Ale wiesz co, jeszcze jest jedna rzecz. Uważam, że dla wielu Polaków ten klimat, który tam jest, na zasadzie trochę powoli wszystko, trochę wolniej, nie trzeba się tak śpieszyć, inny lifestyle po prostu. Coraz więcej osobom pasuje i wybierają to przeciw temu pędowi takiemu polskiemu.
No tak, no jak masz porównać, zależy kto co lubi. No, niektórzy z korporacji jadą w Bieszczady albo na Mazury i tam sobie żyją, a są tacy, co chcą mieć ciepło dwadzieścia cztery H na dobę i trzysta sześćdziesiąt dni w roku.
Mhm.
I ta Hiszpania jest ciekawym kierunkiem. Natomiast musimy pamiętać jeszcze o tym, że ta Hiszpania, materiał wcześniej nagrywaliśmy o tych podwyższonych standardach i luksusowych, to też są bardzo luksusowe nieruchomości.
Tak. Natomiast też ciekawostka taka, bo w momencie, gdy miałem zakup- kupić tą nieruchomość tam, to dowiedziałem się, że Hiszpania jest takim rynkiem, gdzie Polak może dostać również kredyt tam w Hiszpanii. Czyli miałeś dwie możliwości zakupu nieruchomości, albo prowadząc firmę w Polsce, znaczy trzy, no może za gotówkę też kupić, ale że możesz wziąć kredyt firmowy na przykład w Polsce i kupić za to tam mieszkanie, albo faktycznie możesz starać się o kredyt hipoteczny w banku hiszpańskim.
O, to ciekawe.
Jeżeli Was to interesuje, dajcie znać, możemy nagrać na ten temat materiał. I grzechem byłoby jeszcze nie wspomnieć o ostatniej rzeczy związanych z rynkiem hiszpańskim i to, co się chyba każdemu nasuwa, jeżeli myśli o Hiszpanii, no to ci słynne, te słynne osoby, które jak tylko wyjeżdżamy na wakacje, to ładują się do naszego mieszkania i to mieszkanie przejmują, okupante tak zwane. <laughs>
Ja słyszałem, że z tym można sobie poradzić, że to nie jest już tak strasznie, a to było po to tylko, żeby zbijać ceny, więc ciekawe, jaka jest Wasza opinia. Czy uważacie, że ten rynek hiszpański jest atrakcyjny dla tych, co chcą tam zainwestować i sobie zostawić takie mieszkanie, albo być w nim raz na jakiś czas?
Dzięki za dzisiejszy materiał i do usłyszenia.
Do zobaczenia.